Witam, panie prezydencie. Zaprosiłam dzisiaj pana tutaj w miejsce, gdzie powinien stać Fokus. Proszę mi powiedzieć, proszę mieszkańcom wyjaśnić, dlaczego tego Fokusa nie ma.
Teren, na którym miał znaleźć się Fokus, jest terenem prywatnym. Kilka lat temu zgłosił się inwestor do Wodzisławia, który taką galerię zaproponował, aby tu wybudować. Prowadził rozmowy z właścicielem obiektu, który jest za moimi plecami. Następnie udał się na Radę Miasta, poprosił o zmianę planu tak, aby mógł ten obiekt tu wybudować. Myśmy to wszystko zrobili pod inwestora, potem inwestor się wycofał.
I co dalej? Widzę tablica na sprzedaż.
Ten teren, tak jak i wiele innych, promujemy, tak aby znaleźć jak najlepszych inwestorów dla tej działalności. Mam nadzieję, że znajdziemy inwestora, który zagospodaruje wodzisławskie koncentraty.
Tutaj nadzieja, a brzmi to jak obietnica. Jedna z wielu. Mówi się, że kieca obieca. Jak to z tym obiecywaniem i dlaczego obietnica typu Galeria Odra nie została spełniona?
Też spotkałem się z takimi argumentami czy takimi hasłami. Galeria Odra nie była kwestią obietnicy. Galeria Odra był to pewien sposób na zapromowanie Wodzisławia Śląskiego i znalezienia inwestora na tak unikatową w skali kraju inwestycję, tak unikatowy pomysł, jakim jest połączenie stadionu i obiektu handlowego. Wszystkie gazety o tym pisało, o Wodzisławiu zaczęło się mówić, byli wstępnie zainteresowani inwestorzy, zrezygnowali po przeliczeniu kosztów tego obiektu.
Mówiliśmy teraz o dwóch takich obiektach. Jest jeszcze trzeci obiekt, który nie powstał, to jest Galeria Wodzisław. Co z tym?
Teren, na którym miała powstać Galeria Wodzisław, teren PKS-u, został sprzedany dopiero w 2008 roku. Wtedy inwestor, który nabył ten teren od PKS-u, zaczął zrobić wszystkie uzgodnienia, dążył do tego, aby obiekt wybudować. Nie otrzymał z banku środków finansowych na realizację tej inwestycji. Z tego co wiem, cały czas szuka kogoś, kto wspomoże mu sfinansować budowę tej galerii.
Czyli gdzieś jest jeszcze szansa, że w Wodzisławiu taka galeria powstanie?
Jest szansa, jest zresztą jeden obiekt już dzisiaj w realizacji, tak zwany Mały Rynek, teren miejski, który został sprzedany półtorej roku temu. Dziś tam już są bardzo zaawansowane prace budowlane. W przyszłym roku według wykonawcy powinien zostać otwarty obiekt handlowy o nazwie Mały Rynek.
Proszę mi powiedzieć, czy jest szansa na nowe miejsca pracy w Wodzisławiu?
Jest szansa i te nowe miejsca pracy powstają. Ja mogę mówić tylko o działkach miejskich lub tych prywatnych, które wspólnie promowaliśmy. Udało nam się 12 takich inwestorów do miasta pozyskać. 11 z nich już albo otworzyło produkcję, albo zamierza ją uruchomić w roku przyszłym. Każda z tych firm chce zatrudnić od 30 do 40 osób, więc jest to wymierne kilkaset nowych miejsc pracy. Największy inwestor, którego udało nam się pozyskać, to Śląska Fabryka Okien w strefie inwestycyjnej Olszyny.
Będą miejsca pracy, a co z miejscami do zamieszkania w naszym mieście?
Te miejsca będą budowane i sukcesywnie powstają, bo miejsca do zamieszkania to z jednej strony oferta pod budownictwo jednorodzinne, wiele takich działek udało nam się sprzedać i tam już osoby się budują w przyszłości, będą mieszkać w Wodzisławiu jako wodzisławianie. Z drugiej strony jest to budownictwo wielorodzinne.
o które wiele osób się pyta. To sprzedane tereny miejskie na przykład dla spółdzielni mieszkaniowej ROW, która rozpocznie już budowę tam swoich bloków, czy teren tak zwanego osiedla Batory.
No właśnie, a co z osiedlem Batorem? Bo o tym projekcie mówi się już od dobrych parę ładnych lat.
O tym projekcie mówi się bardzo długo. My przygotowaliśmy ten teren planistycznie, zaczęliśmy go promować. Jest obecnie wystawiony na przetarg, więc spokojnie poczekajmy do 6 grudnia, czy firmy, które były zainteresowane kupnem, przystąpią do tego przetargu.
Czyli tak czy tak zostaje tam osiedle. Rozumiem, że będą tam mieszkania.
Tak, tam zostaną tylko mieszkania, strefy przemysłowe lokujemy w 3 miejscach. Na terenie 1 Maja tam można już oglądać te budowy. Wzdłuż ulicy Górniczej Kokoszyckiej tam też rosną nowe firmy. Na Olszynach tam buduje się Śląska Fabryka Okien, natomiast ten teren osiedla Batory, czyli powyżej szkoły podstawowej numer 28 i osiedla na Górniczej, jest przeznaczony tylko pod budownictwo mieszkaniowe.
Czyli w tej chwili czekamy właściwie na rozstrzygnięcie przetargu i wtedy będziemy wiedzieć, co z tym terenem się będzie działo.
Dokładnie tak.
Także ja dziękuję za odpowiedzi na te pytania.
Dziękuję serdecznie.